Do 8 lipca 2018 roku w sali wystaw czasowych Fabryki Emalia Oskara Schindlera można zwiedzać wystawę zatytułowaną Żegota – ukryta pomoc. Poświęcona jest ona ludziom zaangażowanym w działalność konspiracyjnej Krakowskiej Rady Pomocy Żydom, którzy na rozmaite sposoby pomagali Żydom ukrywającym się po tzw. stronie aryjskiej, a także uwięzionym w gettach i obozach koncentracyjnych.
Delegatura rządu państwa podziemnego, to jest rzecz unikatowa na skalę europejską, stworzyła zorganizowany system pomocy Żydom. Filia tego systemu znajdowała się w Krakowie, poprzez co oczywiście nie udało się uniknąć tragedii Holokaustu, ale systemowa pomoc świadczona uratowała wiele, wiele istnień, a w każdym razie dawała świadectwo wartości, jaką jest życie.
Wystawa składa się z trzech części. Pierwsza to jest zrekonstruowane czy zaaranżowane biuro Żegoty. Była kierowana przez Stanisława Dobrowolskiego, który pracował w firmie chemicznej Dobrowolski i Morbitzer. I to właśnie biuro i działalność tej firmy, biuro się mieściło przy ulicy Jagiellońskiej 11, stała się przykrywką dla działalności całej Żegoty, umożliwiała wyjazdy, docieranie do ludzi z pomocą. Żegota przekazywała zasiłki pieniężne, pomagała wynajdywać kryjówki, wielu osobom dostarczyła pomoc materialną w postaci wyżywienia, ciepłej odzieży czy niezbędnych lekarstw i szczepionek. Każdy aspekt tej działalności Żegoty jest zilustrowany konkretną historią osoby, która na przykład zajmowała się wytwarzaniem fałszywych dokumentów, czy była gdzieś w ukryciu i korzystała z różnych form pomocy.
Mój ojciec Stanisław Wincenty Dobrowolski był przewodniczącym krakowskiej Żegoty i ją organizował tutaj, był członkiem PPS-u WRN-u. Po raz pierwszy są eksponowane grypsy, kwity, przy czym te kwity są często na nikłe sumy, dlatego że wymyślił znakomicie księgowy Żegoty, pan Józef Warynica, żeby wszędzie księgować o 2 zera niższe kwoty i antydatować o 10 lat. Większość kwitów ma daty przedwojenne i niskie kwoty.